Hejka, tu Milenka, fajnie, że jesteście, zapraszam na kolejny filmik.
W tym odcinku jedziemy do Hopsa.
Zobaczcie, kupiliśmy sobie nowe koniki. My mamy kucyka z Andzią takiego dużego, a Cysia ma źrebaka. I zobaczcie.
Pokaż, Cysia, jeszcze swojego źrebaczka. Aha, on jest teraz... On ma kocyk nałożony, tak?
Nie, to jest derka.
Derkę.
Derka, no widzicie, wy wiecie więcej o koniach niż ja. A ściągniesz tylko tą derkę?
Mój koń jest taki duży, mój kucyk jest taki duży, że mu aż się tu nie mieści derka.
Aha, wy macie takie same sobie wybrałyście, nie?
Ale są też derki dla prawdziwych koni, że tu normalna derka jak tu i jeszcze na szyję jest.
Aha, jeszcze są inne derki, tak? Dla koni, no.
I jeszcze można założyć tu jeszcze tą derkę na szyję.
Okej. One sobie wybrały takie same, a Marcysia takiego malutkiego, tak? Prawda?
Tak.
O, Marcysia, ciężki dzień, prawda?
Nie.
Idziemy się bawić?
To.
To jeszcze wyjdziemy, jeszcze wyjdą dziewczyny z Luną na spacer i idziemy już, tak?
Lucina, Lucina.
Aha.
No.
Jedziemy do jakiego miasta? Chorzów.
Hopsa. To.
Hopsa. Hopsa się nazywa ta sala, a jedziemy do miasta Chorzów.
A ty gdzie?
Ja też jadę do Chorzowa z wami, muszę was zawieźć tam, nie?
A ty gdzie mieszkasz?
Nie mogę ci powiedzieć, gdzie ja mieszkam. <laughs> Zobaczcie, dziewczyny już tutaj biegają. Luna zamiast się załatwić, to będzie chciała z nimi biegać. Cześć, Marcysiu. Co, dziewczyny poszły biegać?
Tak. Ja też właśnie.
Musimy... Też idziesz biegać, okej.
Luna odprowadzona, a teraz jedziemy.
No teraz już czas jest na jazdę, nie?
Tak, ja będę prowadzić też.
Ty będziesz prowadziła, ty do tyłu siedzisz. <laughs> Nie, Milenka?
Mam nadzieję, że będzie tam fajnie.
No chodź, Marcysia. Marcysia się boi przejść, bo tutaj jest szklany taki mostek, zobaczcie. I się boi. Wysoko jest dla niej chyba. Marcysia, bądź odważna! A wy zostawcie jej dużo łapek w górę, żeby przeszła. Marcysia zrezygnowała i idzie sobie tutaj, zobaczcie, tędy będzie schodziła. Nóżki na razie tylko widać, a wy napiszcie nam, czy wy byliście już w tej sali. Ona się nazywa Hopsa. I teraz zobaczymy, dziewczyny będziemy zrzucać, zobaczcie. Chodźcie tu, chodźcie tu. <laughs> Chodźcie tu. No. Wywali. A Marcysia piłeczkę znalazła.
A tu są boksy. O, zobaczcie, jaki koń tu siedzi. <laughs> To był na pewno koń Dyzio, który wszystko zepsuł, <laughs> a tutaj jest boks od jak Frani.
Frani.
Frania, siadaj tutaj, zobaczymy, czy ty się zmieścisz, Frania. Frania, nie masz dachu, zmokniesz teraz. <laughs> A ty, Cysia, co tam budujesz?
Zamek.
Cysia buduje tam zamek ulubiony, no. A ja sobie oczywiście siedzę i pilnuję dziewczyn, nie? O, zamknięty boks jest. Teraz koń Frania nie wyjdzie. Koń... O, konie się odzywają. <laughs> Zobaczcie, jaki koń. No, grzeczne konie, bo nie dostaniecie sianka. Patrzcie, jak rozrabiają te konie. Już, gdzie bat? Nie mam bata. <laughs> No, dawaj, dawaj. Jest, skoczyłaś. Teraz Milenka też? Marcysia biegnie, dziewczyny tu już czekają na swoją kolejkę.
Ale Milena pierwsza.
O, i teraz lecisz, Milena, już. Zobaczymy, zobaczcie. O, jak wysoko nawet. Poszła. I Andrusia teraz. Zobaczcie, Cysia tutaj wchodzi, ma takie klocki do pomocy. Dawaj, dawaj, Cysiunia, dawaj. No, zobaczcie, jak się męczy maluszek. A może pójdzie spać potem, co?
Nie.
Będzie taka zmęczona i ona idzie właśnie na tą zjeżdżalnię tutaj. No, chodź.
Trochę zgłodniałyśmy i poszliśmy się do Maka. No ja super.
Daj Cysia tutaj na tą chusteczkę tego hamburgera. Dźwignij, no, tu sobie połóż.
Frytki będę jeść i hamburgera.
Dobrze.
Obiecuję.
Dobrze, to zjedz sobie. I wybrałaś sobie jaką zabawkę?
Mhm. Tak.
Takiego dinozaura, tak?
No.
Świetny. Dziewczyny już są duże, więc już nie mają zabawek, prawda?
A bardziej...
Ale zobaczcie, jak on rusza głową.
No, świetnie.
Ale i tak dla mnie dinozaury są głupie.
Andrusia nie przepada za dinozaurami, a ty?
Ja mogę się pobawić, ale i tak nie lubię. Ale mogę się też pobawić.
Milenka się wszystkim bawi, nie?
Jesteśmy już w domu pojedzone i pozabawiane.
No i co teraz będziecie robiły? O, Andrusia już coś załączyła.
Gra.
Gramy w Robloxa w test IQ.
Aha, ty załączasz dopiero tablecik, widzę.
No.
Andrusia już tu sobie gra, a zobaczcie, Marcelina przyszła tak zmęczona, że zasnęła. Może teraz 2 godzinki pośpi, co? To będziecie miały spokój, będziecie mogły się bawić, gadać, co? Nie będzie wam przeszkadzała, bo Marcelinka to chce wszystko robić, co ona, a one nie bardzo się chcą z nią bawić już, co, Milenka? No tak się cieszysz, że przyszłyśmy. No tak, pokaż się tu nam. No taka jesteś piękna.
No patrzcie, patrzcie, ty tu możesz.
To my się z wami żegnamy i wam polecamy tą salę zabaw. Pa!
Pa, pa!
Pa!